Tował pół obiadu, dalej sam już nie da rady. Gdy pochylił się niechcąco, to przypalił sobie wąsy.
Piotrek z Pawłem się zmówili, nowy zespół założyli. Będą hodować zające, bo nie mało ich na łące.
Franek z Józkiem dla odmiany będą hodować barany, a Walerek robi co chce i hoduje sobie owce.
U Bartosza kury gdaczą, do sąsiada w ogród skaczą. Muszą jaja nieść na kopy od niedzieli do soboty.
Maciek, gdy się zabrał pole, przebudował swą oborę. Teraz mleko produkuje, bo się postępowym czuje.
A w stodole na chlewisku Jasiek z Kaśką trwa w uścisku, bo im przyszło tu do głowy, by założyć zespół nowy.
Powiadała raz Maryna, że wyruczy swego syna na lekarza, na medyka, bo ją coś w kolanie szczyka.
Poszła Kaśka na wesele i wypiła ciut za wiele. Kiedy z Antkiem tańcowała, to spódnicę podkasała.
Tańcuj, tańcuj mój najmilszy, jak ty pójdziesz, będzie inszy, będzie inszy i ładniejszy, do kochania przyjemniejszy. Ty tańcujesz i się mylasz, a u ciebie krawat wy. Obejrzyj się z tamtej strony, opadły ci kalesony.
Ty do tańca jak motyka, do roboty kawał dyka, ty do żuru z wielką łyżką, do roboty jak mlonisko.
Tam na górze stała beczka, będzie dobra kolebeczka. Najpierw będziem się kochali, potem będziem kołysali.
Ożenił się stary z młodą i tak wspólnie życie wiodą. Gdy on chętkę ma do spania, ona wtedy do kochania.
Ożenił się po raz wtóry, łata sobie w portkach dziury, bo żoneczkę wziął ze świata, za drugimi ciągle lata.
A ten stary ledwo zipie, próchno mu się z portek sypie, gdy z Maryną potańcował, cały tydzień odchorował.
A bodaj to z moim losem mam ja męża z krzywym nosem. Kiedy chcę go pocałować, muszę nosa mu prostować.